Witam, witam. Czwartek. Czwartek wieczór. 20:25. Zaraz ruszamy na Mały Kack. Jesteśmy na Leśniczówce, na Witominie. No, może nie jeden z ostatnich pobytów, bo linia 192 zostaje w naszym władaniu PKM-u, ale już 150, 190 od 1 lutego, no to już nie my będziemy obsługiwali, tylko PKA, ale jeszcze będą to autobusy spalinowe, zanim elektryki wyjadą, to jeszcze troszkę, bo tu na tej pętli to jeszcze chyba daleko robota w polu, bo to jest rozkopany cały czas. To tam jeszcze troszkę potrwa z tego, co widać, zanim tutaj wkopią te, wyremontują pętle i wkopią te ładowarki. A ja co, 6 kółek prawie na 192 brygada czwarta. No i teraz na 152 brygada 11. Dłuższa przerwa była po tym 192. I jadę teraz na dół. Tam 15 minut i dwa kółka na 152, potem 700 Małego Kacka. Co do 700, linii 700, no to też nie będzie już linii 700 z Leśniczówki, z Domu Marynarza i z Dworca Morskiego. No bo tamte linie właśnie też między innymi 133, 128, czyli Dom Marynarza, 133 Dworzec Morski, obsługiwały nasze wozy, no i zjazd był jako 700 na Kaczebuki, czyli do naszej bazy. A jako że już nie my będziemy to obsługiwali, no to będą już wozy z Platynowej, więc na Kaczebuki jeździć nie będą, no bo przecież samo przez się się rozumie. No i w ogóle od 1 lutego taka większa rewolucja w sieci ZKM Gdynia. Oprócz tego właśnie, że wchodzą mała zamiana ról na co po niektórych liniach. Jak mówiłem wcześniej, że tam 147, 32, no to takie raczej będą dojazdowe linie robione przez PKA. <clears throat> Czy tam po jakimś nocnym 147 jakiś tam przejazd. Ale głównie chodzi o to, że no mówię, tak jak mówiłem wcześniej, 150, 128, 133, 104, 196, 150 wymieniałem, no generalnie wiadomo, już nie pierwszy raz wymieniam nazwy, mówię linie. Przyjmuje PKA elektrykami. My za to jak gdyby zostajemy udziałowcami na liniach w zamian, na liniach W. W jak Władysław, linia pospieszna, to mamy zawsze tam jedno zadanko w porannym szczycie w Dni Nauki Szkolnej. Pozaszkolnej chyba też, nie pamiętam już. Że linia jest nam znana. Do tego 109 też w większości, pakiet większościowy będzie do nas należał. Bo tak na razie ma PKA pakiet większościowy. To samo jest z linią 141. Też podobnież ma być w większości obsługiwana przez PKM. I tu niespodzianka, 173. Też ma być robiona przez nas, także mam nadzieję, że załapie się na 173. Ciekawa linia. Nie wiem jak 209, bo oprócz tego właśnie, że zmiana ról jest na poszczególnych liniach, to jeszcze jest, to nastąpiły cięcia w kursach. Co niektórych w sieci ZKM. Cięcia w kursach, cięcia w porannych kursach na liniach trolejbusowych. Gdzieś tam zmienione są po prostu, rzadziej kursować będą pojazdy. W porannym szczycie. Tak samo chyba tam nie będzie już funkcjonowała 159 w weekendy. Nie pamiętam dokładnie, bo to mówię, wszystko jest na stronie ZKM Gdynia, można doczytać. Tudzież na Facebooku, na Team Gdynia PKA też jest tam wrzucony ten cały przepis, cały ten zapis i regulamin. Można poczytać, zobaczyć i dowiedzieć się więcej. No ja mówię to, co pamiętam. Nie będę się tego uczył na pamięć, no przecież. Na trójmiasto.pl też o tym jest reportaż, artykuł, więc można poczytać. Linia 209 też zostaje tam bodajże pocięta tak, że będzie tylko tam jakieś rano, jakieś tam poranne dodatki. Nie wiem właśnie, czy my też nie dostaniemy 209, ale tutaj pewien nie jestem. Być może będzie to łączone ze 109, także. No i 209 nie będzie zajeżdżało z tego, co czytałem, na plażę Babie Doły. Babie Doły plaża. Tak jak tam się tłumaczą, no to wiele kursów jest obciętych, ale tych takich, które woziły raczej powietrze, no. Pojedyncze osoby, więc niby tak, no ale 180 też tam jest trochę pocięta. Też jest skrócone kursowanie jej. Także no.
Takie zmiany nastąpiły, jakieś tam, jakieś może mniej zajazdów kieszeniowych na 147 na Polanki. Na 160 z kolei będzie tam gdzieś więcej kursów, no tak. Coś tam jest zastąpione, coś jest zlikwidowane, no. 320, w zasadzie się zastanawiam, po co ona jeździ poza sezonem letnim. No nie będzie jeździła tam niby też w soboty, no także. Ale dla mnie, no i za dnia też jest skrócona chyba tylko do godziny funkcjonowania jej do 14, tam do 14:30 jakoś tak, no ale dla mnie to <clears throat> się dziwię, po co ona w ogóle jeździ. No ale co. Gdzieś tam linia 20, 29 czy 31, chyba na 31. Skierowana będzie na Miętową, na Dąbrowę Miętowa, także no mówię, takie tam jakieś drobne, drobne, niedrobne, ale zmiany. Wiadomo, no gdzieś tam ludzie na tych portalach psioczą, nie wiedzą dokładnie, nie doczytają też dokładnie, bo czasami zdarzają się kursy. Też jest to trochę związane z pandemią, a też jest to związane z tak zwanym Nowym Ładem, tak? Samorządy dostały po tyłku. Także nowy wał zrobił też swoje i przyczynił się do tego, że samorządy mają mniej kasy na komunikację. Także póki co zamiast elektryków będą jeszcze jeździły spalinowce, ale już będą zmiany graczy na tych właśnie poszczególnych tam liniach. No, z drugiej strony fajnie, no ja się trochę cieszę, no bo coś innego w końcu. 150, 190 nie darzyłem sympatią. No jeszcze mi się trafi w niedzielę 133, także to będzie takie ostatnie chyba moje jak gdyby, no bo 31 nie pracuję. Ale moje ostatnie takie kursowanie na tej linii, którą nam jak gdyby zabiorą, dadzą w zamian co innego, więc no bo samo PKA by nie wyrobiło, tak? A my byśmy co zostali z ręką w nocniku, ludzie bez, nie wiem. No nieważne. Nie chcę tutaj dużo gadać, bo potem ktoś to może źle zrozumieć. Dlatego jest taka zamiana po prostu, nie? Po centrum bardziej elektryki jeździć będą. No 173, no to jest linia taka dosyć ciekawa, wiadomo. Przez Kosakowo, przez Rumię, z Placu Kaszubskiego na Cisową, póki co, potem Chylonia. SKM, póki jest remont, no to Cisowa. Ciekawa linia. Dosyć długa.
Poczekam jeszcze z tym jakąś chwilę. Dosyć długa. Bo to Plac Kaszubski, tak, Janka Wiśniewskiego, estakada. Tak jak 100, 105 potem jedzie Unruga do góry Serpentyną, do Kosakowa, w Kosakowie prosto tnie aż do Dębogórza. Dębogórze, potem Kazimierz, tam koło tych jednostek wojskowych, Kazimierz, no i wjeżdża do Rumi tu od strony jak gdyby właśnie Rewy. Przez Rumię, potem jedzie koło tam tego komisariatu, gdzieś tam koło poczty Starowiejską, przy dworcu i na główną, na Krajową Szóstkę. Póki co do Chylonii. Ale to mówię, jak się trafi, to oczywiście wiadomo, że nagram. Tak samo 141, jak się trafi całe w obie strony, to też oczywiście nagram. No bo trasa musi być, no wiadomo, żeby ktoś tam gdzieś wiedział w przyszłości, jak to prowadzi. 20:48. Także tak to wygląda. Tak to wygląda. Ciekawostka, no 141 również W też linia taka, no mówię, ja miałem chyba ją dwa razy, czy trzy. Dodatek to tam dwa kółka, 2,5 wychodzi w sumie i nie ma tragedii. I 141, no to tam taka linia troszkę według mnie chyba często stojąca w korkach. No. A, no i jeszcze mała ciekawostka. Widziałem na Fototransie już nowe many. Many z PKS Gdynia, które są już w naszym posiadaniu. Znaczy niby w posiadaniu PKA, ale obsługiwane przez nas, przez PKM. Dostały dwa many, dostały numery 2271 i 2274. Ciekawe, co dostaną te następne. Reszta tych trzech, która została. Dobra, tyle na razie, ja się zaraz podstawiam. I ogień. No i dobra. 700.
Jedziemy na Bazencję jako linia 700 z Małego Kacka. Wóz 2042, jakby ktoś nie wiedział. Nie mówiłem wcześniej. A jeszcze chciałem dopowiedzieć a propos tych zmian, że
Następny przystanek. Kaliska. Na żądanie.
linia X, linia 109, tam 209, no ma być więcej kursów autobusami przegubowymi. 173. Linia X też nie będzie zajeżdżała na pętlę Karwiny Nowowiczlińska, jadąc w kierunku do Obórza, do Oksywia. Ale będzie za to obowiązywał przystanek Anyżowa dla linii X jako na żądanie. Tak jak jest w stronę Kaczych Buków. Nie wiem, czy to ma czy tam jakieś wybrane kursy niby mają być z zajazdem na Nowowiczlińską chyba, ale ma obowiązywać Anyżowa i gdzieś tam mają być właśnie kursy bez zajazdu. Nie wiem, czy to ma związek z korkami, ale chyba tak, właśnie chodzi o te zatory drogowe na Nowowiczlińskiej, bo czasami się ciągną w obie strony, więc no w korku stoi do Nowowiczlińskiej, do Karwin, do pętli, a potem chcąc wjechać na Obłonicę, znowu stoi, więc opóźnienia. Co jeszcze? Aha, jeszcze chyba będziemy mieli my, jako tam PKM między innymi, no.
Kaliska.
Linię 27 z tego co kojarzę, jeżeli dobrze kojarzę, ale od Centrum Handlowego Riviera. W kierunku też właśnie Kaczych Buków.
Następny przystanek. Regulator Strategii.
Jakieś tam wieczorne jakieś tam zjazdy, także to chyba na tej zasadzie będzie to funkcjonowało też.
Przypominamy o
No aha, z Witomina będzie 770 między innymi właśnie kursy zjazdowe na bazę na Pogórzu. Zamiast naszych 700 na Kacze Buki. Kacze z Buki, także takie odmianki jeszcze, wracając do właśnie tych zmian, tej rewolucji. Pada i wieje.
No i dzisiaj też do odwołania od godziny 15 dzisiaj to do odwołania linia R. Znaczy inaczej, zawieszony zostaje przystanek Gruszkowa na ulicy Hutniczej w kierunku Rumi dla linii R i dla linii N30, bo tam podobno się jakaś część jezdni zarwała czy coś takiego. Się tam coś porobiło przy tym węźle, gdzie budują właśnie na tym Hutnicza Gruszkowa, węzeł nowy
Następny przystanek. Regulatorska Park Technologiczny. Szanowni Państwo, przypominamy o obowiązku parkowania.
dojazdowy do SKM Chylonia od strony Hutniczej. Tam w ogóle na pasie w kierunku Rumi, bo tam był taki zrobiony, przesunięta trochę jezdnia i do Rumi prowadził pas po starym takim no poboczu parkingu i tam były takie dziury, takie kratery, że tam sobie ludzie urywali koła.
Regulatorska Park Technologiczny.
Dzisiaj jechałem do pracy, no to jeszcze było otwarte, normalny przejazd był. Ale były takie wyrwy, że tam chwilę później już widziałem inspektora i na radiu słyszałem właśnie, żeby objeżdżali ulicą
Następny przystanek.
Pucką. Zamiast przystanku Gruszkowa, no to obowiązuje przystanek Hutnicza Pucka na ulicy Puckiej.
Zwycięstwa Wielkopolska. Przypominamy o obowiązku parkowania.
Pucką, tą Przemysłową i wyjazd z powrotem na ulicę Hutniczą, także przystanku drugi urząd skarbowy do przystanku Hutnicza Piaskowa jest objazd. Chociaż gdzieś tam jeszcze czytałem w innym portalu, że w obie strony. Nie wiem. Może w nocy, może teraz gdzieś tam zamknęli na ten czas na jakieś, nie wiem, roboty. W każdym bądź razie RK objeżdża i przystanek Gruszkowa jest omijany, bo jest zawieszony. Ciekawe do kiedy to potrwa. Bo tam no trochę ludzi wsiada, wysiada, nie? Jednak tam jest troszkę. Troszkę ruchu tam jest. Pamiętam, że tam z Erki czy do Erki trochę ludzi wsiadało, wysiadało. No dobra, ziewanie mnie bierze. Ja robię chyba ostatnią 700, jeżeli dobrze kojarzę. 23:48 na bazie.
Zwycięstwa Wielkopolska.
Także no nie ma nikogo, no to nie będę tutaj się wygłupiał. Pusto, wietrznie, zimno i pada. Myślę, że nie będzie pasażerów raczej na 700 teraz.
Następny przystanek.
Także takie mniej więcej takie newsy od 1 lutego.
Gastronomia Śląska. Przypominamy.
Obowiązywać będą w sieci ZKM Gdynia. Takie zmiany. Mówię, nie wszystko, część udało mi się chociaż zapamiętać, przekazać. No nie wszystko człowiek wie, nie wszystko zapamięta. Polecam lekturę, czy to strona ZKM Gdynia, czy to o, za 11 minut N30, czy to gdzieś tam Facebook, portal, strona Team Gdynia PKA. Można dokładniej wyczytać sobie.
Następny przystanek.
No dobra, nie ma już tu więcej co dziarmolić i przedłużać.
Łowicka. Szanowni Państwo, przypominamy o obowiązku zadzwaniania w ostatnim
Jedziemy do Łowickiej, się wyłączę. Bo w niedzielę jeszcze 133 Dworzec Morski, no ale tam jeszcze nie żegnam się z pętlą Dworzec Morski, tylko z linią 133 w wykonaniu przewoźnika takiego jakim jest PKM Gdynia. Ale pętla jeszcze będzie używana, linia 119, tak, także ją mamy linię 119 cały czas w obsłudze, więc jeszcze będziemy tam się po domu Dworcu Morskim, nie domu Marynarza, po Dworcu Morskim będziemy się kręcić. Mi się zawsze myli Dworzec Morski, Dom Marynarza, nie wiem czemu. Czemu mi się mylą te dwie pętelki. No a 147 nie będzie też zajeżdżało już na Dworzec Morski w tych trzech porannych kursach. Tam były trzy poranne dojazdy. Nie będzie tam dojeżdżać.
Następny przystanek. Olgierdów. Szanowni
Będzie dojeżdżał tylko do dworca, do Gdyni, tak jak jeździ normalnie w zasadzie. No ale to mówię, gdzieś tam dodatkowe kursy, jakiejś linii 140, jakiejś linii 160 będą. Gdzieś tam będzie zamiast 125, no to w jakiejś tam godzinie, porze, no to będzie linia 105 z kolei właśnie wydłużona, jak gdyby, no to jest wydłużone 125. Także to też, no, gdzieś tam coś kosztem czegoś, więc to mówię, no.
Olgierd.
Jakieś tam widocznie zadania muchowozy typowe gdzieś tam zostaną pewnie, zostały zdjęte, wycofane, ale też gdzieś tam coś dodatkowego uruchomiono, więc no. Boję się, skręcił. Więc no zobaczymy, no nie ma co tam panikować, a naprawdę wiele, wiele komentarzy było.
Następny przystanek.
Już takich, że o
Szanowni Przypominamy o
koniec, kropka i masakra. No. Jakby już nic nie miało jeździć od pierwszego, takie komentarze w takim stylu. Także ludzie czasami nie czytają, nie rozumieją, nie weryfikują, co się pisze, co się czyta. I wypisują potem pierdoły. I tak to jest. Dobra. Teraz już naprawdę kończę. Teraz już naprawdę kończę, także tyle, na razie.